Początkiem stycznia bieżącego roku została powołana do życia Fundacja Świętego Józefa Konferencji Episkopatu Polski. Głównym celem tejże fundacji, wynikającym ze zapisów statutowych, jest świadczenie pomocy osobom pokrzywdzonym. Mówimy tutaj o pomocy psychologicznej, prawnej czy też duchowej, jak również podejmowanie szeregu działań również prewencyjnych. Mówimy tutaj o szkoleniach, o działalności edukacyjnej. To są te zadania, które, mówiąc tak najogólniej w skrócie, czekają fundację. W tym momencie fundacja jest na etapie początkowym, a więc domykane są kwestie już takie typowo organizacyjne. I to, co nas czeka w najbliższym czasie, to spotkanie z księżmi koordynatorami, ponieważ każda diecezja w Polsce ma swojego koordynatora, księża biskupi diecezjalni powołali koordynatorów, z którymi fundacja będzie w stałym kontakcie. Ci księża koordynatorzy, którym już teraz z góry dziękujemy za podjęcie się tej misji, tego zadania, będą takimi ludźmi pierwszego kontaktu z fundacją. I takim najbliższym zadaniem, które nas czeka, to przede wszystkim też uszczegółowienie zadań, które nas czekają, jak również spotkanie, pierwsze spotkanie z księżmi koordynatorami, przedstawienie im zadań, które czekają fundację, zakresu działania. Nie ukrywam, że tutaj bardzo liczymy na pomoc tychże księży koordynatorów, tym bardziej, że fundacja swym zasięgiem chce objąć i obejmie cały kraj, całą Polskę. I w każdej diecezji chcielibyśmy, aby powstały odpowiednie struktury pomocowe, które będą świadczyły pomoc osobom pokrzywdzonym.